Wołyń to jest miasto, czyli to jest holding feudalny, którego tak naprawdę nie, z którym tak naprawdę nic nie mogę zrobić, bo wszystkie budynki są możliwe tylko do budowania wtedy, jak mam feudalny ustrój, więc nic z tym nie zrobię. No i tutaj jest oczywiście siedziba naszego zakonu wojowników Peruna, nie? Dlatego w Wołyniu zarządza Wołyniem wielki mistrz Janko. Wielki mistrz zakonu wojowników Peruna. No, Southern Baltic Empire, całkiem pięknie to wygląda, ja wam powiem. No i teraz już nie mam 2000 prestiżu, aczkolwiek złapanie tych paru punktów prestiżu, które mi brakuje do 2000, nie byłoby jakimś wielkim problemem. Mogę też zażądać opłaty od Otto. No ale on 190 może to, kurde. Fajnie by było, jakby mi... A, jest jeszcze low control w czerwieniu. Właśnie, czy ja czasem... Czy wszyscy robią coś? Nie, Jaćka nic nie robi. Jaćka ma tutaj tych Węgrów przekonywać do tego, żeby przeszli na polską kulturę. Bardzo ładnie. Ten jeszcze 20 lat będzie przekonywał Kijów, żeby przeszli na naszą jedynie słuszną wiarę. No i teraz właśnie podniesienie kontroli w hrabstwie. I oczywiście weźmiemy się za to, o co nam najbardziej chodzi, czyli za czerwień. No i świetnie. Jak tam nasza rodzina w ogóle? Ten chłopek ma 15 lat, niedługo będzie już dorosły. O właśnie w tym momencie. I co się z nim porobiło? Zobaczmy to. Przede wszystkim jest naszym w tym momencie czempionem i ma małego prowessa, więc jakbyśmy się go chcieli pozbyć, to można. Aczkolwiek ma całkiem niezły martial skill. Jest też inteligentny. Skilled Tactician rzeczywiście ma trójkę wykształcenie, także całkiem spoko. Martial plus 6. I jest Holy Warrior, święty wojownik, czyli... Tak, czyli dostaje Faith Hostility Advantage. Jeśli walczy z inną wiarą, to ma wtedy przewagę plus 10 w bitwie. I to jest całkiem przyjemna sprawa. I on teraz nie ma żadnych włości. Można by mu nadać jakiś tytuł, czemu nie? Może nawet królestwo mógłbym mu nadać. Któreś. Jakieś na prowincji. Ale teraz tak, jak to w ogóle wygląda z moim hejrem, nie? Moim hejrem jest ten chłop. I on oczywiście dostaje Królestwo Małopolski, Białorusi i 7 innych tytułów. Właśnie chciałbym zobaczyć, które to są te 7 innych tytułów, ale...
Ale nie wiem. Czy gdzieś to jest napisane, gdzie on ma te, co on dostaje? Player Heir. Właśnie tego chyba nigdzie nie ma tak napisanego wprost, nie? Ma 17 claimów. No to mnie bardzo cieszy, ale co mi to daje? To akurat mi nic nie daje. Ja bym chciał zobaczyć, co on dziedziczy po mnie, dokładnie. A tutaj tego nie wiem, jak to sprawdzić do końca. Tutaj podają tylko 3 pierwsze tytuły, a reszta już jest 7 innych, ale ja bym chciał właśnie wiedzieć, jakie to są te inne. A tego się właśnie nie mogę dowiedzieć, kurde. Family Relationship Court. No dobra, ale w każdym bądź razie mamy jeszcze tego drugiego syna, który się teraz niedawno urodził. No i on na przykład dostaje Królestwo Polskie, Galicyjsko-Wołyńskie. Ta Wołynia to tak naprawdę jest chyba Wołoszczyzna, a nie Wołyń jakby. Kingdom of Lithuania, czyli Litwa i jeszcze 5 innych tytułów. No generalnie w cholerę tego dostaje. Chociaż mi to w sumie wisi, nie? Co on dostanie, jakie tytuły, bo i tak ten mój najstarszy syn dostaje tytuł cesarza, więc generalnie będzie ok. Tyle tylko, że jak on się tam przeniesie na te inne królestwa, no to jedno jest tylko przerąbane, że on może w tych królestwach zmienić prawo dziedziczenia na jakieś inne i potem na przykład moja dynastia może stamtąd odpaść w pewnym momencie. No ale tak czy siak one będą podlegały całemu naszemu imperium, z tym, że nie będę jakby bezpośrednio ich królem, dlatego ta liczba lewisów, które stamtąd zbieram, też się pewnie zmniejszy trochę. O, Radu już kojfnął w dungeonie. No widzicie, jak to loch na niego nie wpływał za dobrze na jego zdrowie. Dobra. Tutaj znowu coś też jest oblężone. Nie wiem, co tu się kuźwa dzieje. High Chieftess Jadwiga na Włodzimierz chcą zająć. No dobra. Dobra, zapraszają nas na dwór do Nysy w celu imprezowania. Okej. Jadę. Bardziej, że jest trochę zestresowany, może mu to przejdzie. Poza tym trzeba by może... O, jeszcze jedna rzecz właśnie. Witek z Wiślan może się ożenić, więc trzeba by mu znaleźć jakąś żonę. Poka, tak się to lepiej robi w sumie. Chociaż to otwiera w sumie to samo. Okej. No to teraz tak, Inheritable Treaty sobie bierzemy. Dokładnie, zgadza się. Teraz on ma już w sumie inteligencję na trójce, więc znajdźmy kogoś, kto ma coś lepszego. Na przykład na przykład właśnie Health boost i prowess, nie? Radosława, 19 z Połabian. Tej samej wiary i kultury, wszystko się zgadza. Jest miodzio. Bieremy. Wit dostanie minus 400 prestiżu, bo ona tam jest po prostu dwórką. Nie ma żadnych tytułów, no ale jakoś to przełknie. Dobra, to teraz możemy już to puścić. Promise is a promise no matter what. Dobra, Mszczuj dostaje słabego haka na mnie. No już trudno. Ten się zgodził. A, właśnie, jeszcze miałem Izisława właśnie. Izisław. Czy ty już jesteś dorosły? No jesteś. Invite to court. Nie, jeszcze nie jest. Jest dzieckiem. Co się dzieje, co się dzieje? Co to za mięso? Takie bogate w smaku. Co to za warzywa? Takie prawie że słodkie. I te świetne małe deserki. No, że na wieczerzy zeżarłem jedno z najlepszych jedzeń. Najlepsze jedzenie, jakie kiedykolwiek próbowałem, było na tej imprze. Tracimy 22 stresu. Reafirmację życia dostajemy na 5 lat, czyli dostajemy health boosta i o 50% mniej stresu będziemy dostawać. No i książę Havel dostaje 75 prestiżu za to, że takie dobre żarcie zrobił. Wspaniała sprawa. I teraz trzeba by było tak. Hrabinia Elżbieta. No niestety wypaplałem hrabinie Elżbiecie, że kogoś zamordowałem i teraz zna mój sekret. Lipa lekka, nie? Dobra, wracamy do domu. Także straciłem trochę stresu. Haweł dostał trochę opinii. Dostaliśmy też Eager Revelera, czyli taki jest już zapalony imprezowicz się powoli robi z niego. To akurat nie jest dość pozytywny trait, więc całkiem spoko. Iziasław już ma normalnie plus 20. Ach, cholera, ale tamta Francja się dowiedziała o moim sekrecie, że kogoś zamordowałem. No, przykra sprawa. A ten z Nowogrodu typek siedzi w ogóle w pierdlu. Nie ma chwilowo żadnej wojny. Nie dałoby rady na przykład, żebyś tutaj został moim wasalem? Nie ma takiej opcji z tego, co widzę. Inna wiara. Jest królem, to jest minus 50. Jest wojnę ma poza tym także. Dobra, intryga następny. Job done right.
Czyli mamy sukces o 25 podniesiony wrogich knowań przeciwko komuś. O, Wiaczesław się już przesłajował. No jest plus 49. I teraz chciałem, żeby zmienił wiarę, nie? Demand conversion. No jest 67%, że zaakceptuje. Nie mam na niego haka, to by było dobre. Ale tak czy siak go spróbujemy przekonwertować. Co się stanie? Jest, przerobił się na słowiańską prawdę. Blessed be Rod. Chwała niech będzie błogosławionej lasce. On jest w ogóle całkiem dobrym gościem, tak tutaj z tego co widzę. Ma 19 intrygi też, nie jest najgorszy. A, Mszczuj użył haka i nie mogę go zwolnić z posady przez 25 lat. No to myślę, że do końca życia już dożyje, bo on już trochę ma. Czy ten Izisław już jest dorosły? A nie, Izisław ma 14 lat, czyli to pisze, jest 14 lat, więc nie ma co się... Dobra, to ten Nowogród trzeba podbić, bo przecież nie będziemy tak... Jest nowy król, tak swoją drogą. Ale Waselecz niestety nie przejdzie. No bo jest królem. No to wojna. I teraz tak, mogę jakieś claimy. Czy ktoś ma claima na cały Nowogród, to wtedy by było zdecydowanie prostsze. No nikt nie ma. No to może księstwo. No ale tamto księstwo to akurat nie bardzo. Pomeranii, Samogotti też nie, Nowogród też nie. Połock? Połock to są 3 holdingi w sumie i to się już bardziej opłaca. Więc jak najbardziej tak. Podbijamy gościa. Tylko teraz tak, tutaj sobie tą armię zbierzemy. Dobra, i od razu możecie iść tu, nie? Na stolicę, jak już się tylko zbierzecie do kupy. Będzie można coś synowi dać może. Jak się uda. 33 tysiące, no jeszcze tyle wojska nie miałem. Całkiem sporo, bym powiedział. Że myślę, że możemy ich podzielić tak, żeby to nie trwało za długo.
A, lolardziści bawarscy, jeszcze miałem jakąś frakcję, ale się już rozwiązali. Lolardzi może bardziej. Ok, teraz dzielimy to na pół. Teraz... Oj, bitka jest, dobra, moment. Ok. Ci nie mają onagerów, to idą tu. Ale po drodze ich dzielimy jeszcze na pół. I jedna połówka idzie tu. Ok. No i to wtedy powinno trochę szybciej pójść. Tak żebyśmy zajęli całe księstwo, o które jest wojna. To będzie istotne. A, ci też nie mają onagerów. To kto ma onagery? Ci mają onagery. A, no dobra, no to ci będą szybciej zajmować, okej. Jakoś przeżyjemy, nie? To im trzeba nakopać jeszcze. W Łukomlu. Król Birger, czyli ten ze Szwecji, znowu przegrał jakąś wojnę, więc tam niedługo ta Szwecja już będzie mocno okrojona. No, Anglię trzeba będzie się tu rozprawić z tą Anglią, bo bruździ mi tu. Co tu się znowu dzieje z tym? Co to znowu za wojna? Aha, teraz chcą znowu obalić tego chieftaina Kirilla, którego dopiero osadzili na tronie. No, okej. W porządku. No tak, zostaje zdepauzowany. No trudno. Niech i tak będzie. Kto tam będzie rządził, to mnie naprawdę nie interesuje. Kogoś żeśmy zdobyli, więc będzie szansa na jakiś okupik może. Dobra, tych trzeba by wysłać teraz tutaj. Niech idą. High Chiefdom of Połock ktoś chce? High Chiefdom of Połock. A, to jest właśnie to, co teraz podbijam. Rozumiem. To mam nadzieję, że to się nie uda.
No bo ja bym chciał dostać ten Połock, a nie żeby mi w ostatniej chwili jeszcze jakaś inna Franca to zabrała sprzed nosa. Tego bym nie chciał. Ale skoro mają wojnę, czy oni się dołączyli... A, oni się dołączyli jako sojusznicy. No dobra. Nie robi mi to specjalnej różnicy. No dobra, cały Połock mamy zajęty. Co my tu mamy w takim razie dalej? Tutaj mamy coś do zajęcia jeszcze. To są raidersi, czyli oni tu nic nie będą zajmować, tylko po prostu sobie przyszli pograbić. No to tu by trzeba może do tego koło brzegu podjechać. Bardzo ładnie to idzie. Trochę duży ten teren mają, bo tak mają porozstrzelane te swoje włości. Dobra, tam ktoś powygrywał znowu jakieś wojny. Nie jest źle, na razie wszystko jest zgodnie z planem. Mamy 68, ale mamy coś takiego jak War Score z okupowanych obiektywów. Jest już 5% na plusie za to. No i niestety tu się zbliżają jakieś wojska, ale to jest 2000 ludzi. Mamy tutaj 8000 zostawione, więc myślę, że nie będzie problemu. Jakościowo też jest nie najgorsze to wojsko. Stoi gniew. A. Mój, widzicie, chancellor poprawił mi opinię u księcia Litwy, Ziwinbudasa. Bardzo dobrze z jego strony. <clears throat> Co trzeba zrobić, żeby przejść na feudalizm? Zaraz do tego dojdziemy, ale no jeszcze za chwilę. Najpierw tą wojnę skończmy, a potem się będziemy nad tym zastanawiać. Ci widzę sobie tam stolicę chcą odzyskać, ale to im tak łatwo nie pójdzie. Izjasław ma już 16 lat. Jest już dorosły? Powinien być. Invite to court, dokładnie. I używamy haka i nie ma wyjścia. I jest u nas w korcie. Ma 17 prowessa, więc jest całkiem dobrym rycerzem.
Dobra, to zajęte, więc idziemy odzyskiwać ten nieszczęsny, sami wiecie co. No niestety nie ma za dobrych już, zapatrzenia nie ma za dobrego to wojsko, więc tu może być problem. No ale mam nadzieję, że... A, increase control w Grodach Czerwieńskich się już zakończyło, dobrze. Teraz Kołobrzeg zajmujemy, tu jest 94. Myślę, że tą bitwę jak wygramy, to będzie już koniec tej wojny. Oczywiście jeśli oni nam nie zdążą uciec wcześniej, a tak wygląda, że chyba zdążą, to pogonijmy ich. Halfberg is under siege. No jest rzeczywiście. Ale to nam nie przeszkadza w niczym, bo zaraz zajmiemy Kołobrzeg i będzie 100%. Także spoko light. Chodź tutaj do tego Połocka. Mamy 100%. Disbandujemy trupsy. No i teraz mamy troszkę Jelizaweta z Wiślan. Co się stało? O, smallpox. Trzeba ją wyizolować i modlić się o zbawienie. To jest najlepsze lekarstwo. I teraz tak, mamy Połock, Witebsk i Łukoml i trzeba to komuś oddać. Tylko komu? Jarl Ragnar. Nie no to, jak na Jarla to mało płacą. Dobra, poczekaj ta. Mamy available perka, no to digging for dirt sobie weźmiemy. To sobie wywalimy wszystko. Jarla Ragnara też nie chcemy wykupywać za takie małe pieniądze. I co z tym Połockiem i tak dalej. Otóż trzeba to komuś oddać. Tylko pytanie, czy jest ktoś chętny z mojej dynastii, żeby to zabrać. Tak, z Wiślan ma być. Coś by się tu znalazło może. Wit z Wiślan zapuścił taką brudkę blond. Dobra. Jest też Pełka, mój drugi syn. Chieftain Sulistry the Foolish of Przemyśl. Stoigniew z Pińska, to jemu byśmy tego nie dawali, bo już będzie miał za dużo chyba. Eustachy z Natangi. No, mało mamy tej naszej dynastii tu zdecydowanie. Szkoda.
No mógłbym to dać temu Witowi. A dam mu, niech ma. Masz tak, Połock. Łukoml też masz. I Witebsk też masz. No i Połock jest chyba standardową de jure stolicą tego księstwa, nie? No raczej. Ale to i tak nie ma znaczenia, bo w sumie wszystkie tytuły ma jeden gość, więc wszystko jedno. O, nie mam tego księstwa. Muszę sobie stworzyć, tak? A nie, zuzurpować muszę. No nie ma problemu. Niecałe jest w moich granicach po prostu. Muszę zuzurpować, mam więcej niż połowę. No i teraz mogę ją spokojnie przekazać temu panu. Czy nie mogę? Nie mogę, bo coś tam. Prawdopodobnie, ale spróbujemy po prostu przeresetować tą tabelkę. O, mogę, mogę. High Chiefdom of Połock. Ok. No i w ten sposób Wit został już księciem. A mógłby zostać królem, ale jeszcze nie zostanie, nie zostanie. Na razie póki co nie zostanie. Problem jest z tymi dwoma synami. Ja nie chciałbym mieć dwóch synów. Ile ta moja żona ma lat? 37, więc jest jeszcze teoretyczna szansa, że jakieś dzieci urodzi. Poproś, żeby dołączyła do świętego zakonu. O. Niestety nie da rady, bo się boi walczyć. <laughs> Dobre. Mógłbym zażądać zmiany wiary, ale po co w sumie? Dobra, Iziasław Olgowicz Krywicz. O, temu gościowi chyba damy potem jakieś rzeczy. Będziemy może jeszcze mieli jakiegoś giganta potem w rodzinie. Właśnie, czy on nie ma czasem jakiejś córki? Bo ten mój najmłodszy syn jest jakby jeszcze nie przyrzeczony nikomu. Nie, nie ma. O ja pierdzielę, dostał smallpoxa. Ospę ma. Nie wiem, czy przeżyje. Zobaczymy. Może się uda. Jakie ja mogę w ogóle decyzje tutaj fajne jakieś zrobić? Nic specjalnego. Found Witch Coven. O, mogę zbór taki wiedźm stworzyć.
Musiałbym być wiedźmą, a niestety wiedźmą był mój ojciec chyba. Więc to niestety nie zadziała teraz. Co jeszcze? Consecrate Bloodline. To musiałbym mieć dużo piety, wtedy nasz... Co to się wtedy dzieje? Can ensure that my dynasty is forever enshrined as a holy bloodline under divine protection. Czyli, że moja wtedy dynastia jest na zawsze jakby ogłoszona świętą i pod boską protekcją. Dobra, Chancellora potrzeba. Kurde, naprawdę? Takie słabe te Chancellory wszystkie u mnie? Igor Matejć z Transkarpatii. Zostajesz Chancellorem. Aczkolwiek zajebisty to ty nie będziesz w tej roli. A, i ten się tu wpierdzielił na 25 lat za tą babeczkę, która miała, za Jaćkę, która miała 20 skilla. No to faktycznie ładnie tego haka zarzucił. Czemu ten Nowogród jest na czerwono znowu zaznaczony? Every nook and cranny. Ten taki grubszy się robi na staro. Unsanctioned visitors rise over higher for every unguarded corner spotted. If I alone can see these many faults, imagine what more people with a similar perspective could do. No, król zaczyna się bać, kurde, wszystkiego i że zza rogu go ktoś zajedzie. Więc teraz mogę zamówić, znaczy zatrudnić grupę dyskretnych agentów, albo że no to, co sam jestem w stanie dostrzec, jest wystarczające i wtedy dostaję Improved Defenses, czyli Fort level dostaje plus 1 i rozmiar garnizonu plus 10% na 10 lat. No tak też zrobimy. Nie będziemy tracić kasiory na to. Pytanie, czy to już się pobudowało w tych Krakowach i wszędzie, czy jeszcze nie? Tak. No to zajebiaszczo. No to tutaj jak się wybudowało, tego już nie podniosę. A, mogę jeszcze. Tribal Holda mogę podnieść. No to sru. Lecimy na drugi level w Krakowie. W Sączu. W Sączu. Hu, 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 hu. Palisada jest. Market Village jest. Tych nie mogę, dopóki koszar nie wymyślą, więc też. A. Mój wasal.
Hrabinia Salomea kopulowała z jej kochankiem Uściechem. Takie rzeczy nie mogą się zdarzyć. Do pierdla. Dobra, upgrade'ujemy tu sobie Tribal Holda, bardzo ładnie. O to chodzi. Co? Smallpox a New Day. No, skończyło się, skończyło się. Smallpox się skończył powoli. Dobra. W Tarnowie mamy sytuację taką, że to jest, palisadka jest. Więc Tribal Holda też upgrade'ujemy na następny level. I w czerwieniu mamy trochę więcej do zrobienia. Tutaj jeszcze musimy wybudować sobie warcampsy, odbudować palisadkę i Tribal Holda skipnąć o 2 levele. Więc jeszcze jest trochę roboty. Dobra, a w między tak zwanym czasie trzeba się zająć poszerzaniem granic chyba. No już tu kurde tych wojen się pokończyło. 3 miesiące, jak ten skończy konwertować na naszą kulturę. Handlarz wysłał mi próbkę nasion i twierdzi, że i różnych roślin. Twierdzi, że są dobre dla zdrowia i umysłu. No muszę przyznać, że mam mało doświadczenia w opiekowaniu się roślinami, ale jak to, no to chyba nie może być trudne, nie? No i mogę to rozpocząć uprawę prywatnego ogródka. 55%, czyli najwięcej szansy, że dostanę trita Seeker of Knowledge, czyli poszukiwacz wiedzy na 10 lat. Albo mogę je sprzedać za 95 gelda i nara. Nie no, ogródek, jedziemy. No i dostałem Seeker of Knowledge na 10 lat. A, po ostatniej wojnie właśnie mamy... O, 185, tak, bierę. Po ostatniej wojnie właśnie mamy trochę więźniów nowych, nie? Więc trzeba by coś z tym zrobić. Tu mamy na przykład księżnę Salomeę. Księżna to musi być coś warta, nie? 185 gelda, właśnie bardzo ładnie, bierę. Uściech.